Czy słyszeliście Państwo kiedyś o takim zjawisku psychologii, które nazywa się propagacją emocji? Stety czy niestety, to zjawisko ma olbrzymi wpływ na proces komunikacji, negocjacji, bez względu na to, czy rozmowy nasze dotyczą naszego życia prywatnego, czy też biznesu. Propagacja emocji to jest nic innego jak przenoszenie się emocji na emocje. Jeżeli więc jesteśmy zdenerwowani z jakiegoś powodu, bardzo łatwo, a często również niezauważenie, ta emocja, to zdenerwowanie przeniesie się na inne nasze czynności, na inne nasze działania. Jeżeli więc jadąc do pracy zapłaciliśmy mandat albo pokłóciliśmy się z kimś nam bliskim, to pewnie w rozmowach w pracy będziemy po prostu bardziej drażliwi. Bardzo podobnie wygląda to w odwrotnym kierunku. Kiedy jesteśmy zadowoleni, wówczas tracimy poczucie takiego niebezpieczeństwa i możemy popełnić błąd, zgadzając się na rzeczy, na które nie powinniśmy się zgodzić. Emocje mogą przenosić się u nas wewnętrznie jedna na drugą, ale również emocje mogą się przenosić z człowieka na człowieka. To znaczy, jeżeli my jesteśmy zdenerwowani, to dość szybko w ramach akcji, reakcji możemy wywołać pewne zdenerwowanie drugiej osoby, ale też, co jest bardzo ciekawe, w sytuacji, w której ktoś jest zdenerwowany, a my jesteśmy spokojni i spokojnie na to merytorycznie odpowiadamy, nawet na wydawałoby się na pozór agresywne argumenty, jest duża szansa, że szybko doprowadzimy do uspokojenia drugiej strony. Dyskusje, rozmowy, negocjacje prowadzone, kiedy pojawiają się nam w nich emocje, są bardzo trudne. A jeżeli chcielibyście się Państwo dowiedzieć czegoś więcej na ten temat, możecie sięgnąć do mojej nowej książki Negocjacje w praktyce – jak osiągać cele w biznesie i życiu prywatnym. A temat ten poruszam w wielu miejscach, ale w szczególności skupiłem się w jednym rozdziale, który nazwałem i zatytułowałem Słowa, które ranią. Możecie Państwo tą publikację znaleźć w większości księgarni w Polsce i jeżeli interesuje Państwa ten temat, sięgnijcie. Jest dostępna zarówno w formie papierowej, jak też audiobooka i e-booka.